Pierwszy etap modernizacji mojej wędzarni już zakończony. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to dyflektor, który jest wykonany z blachy nierdzewnej, już jest używany, stąd jego wygląd, taki, a nie inny. Tam stary dyflektor. Tutaj mam założoną grzałkę, wentylator. Grzałka będzie mi dawała ciepło, natomiast wentylator będzie mi pomagał w osuszaniu wędlin, kiełbas, no i równomiernie będzie rozprowadzał to ciepło po całej wędzarni. Tutaj jest położona płyta z blachy nierdzewnej. Od spodu wygląda to w ten sposób. Z lewej strony przyłączę do grzałki, a tutaj wystaje silnik, no i też są przyłącza od niego. Silnik, który będzie wprawiał w ruch wentylator. Także to trzeba będzie podłączyć tam pod elektronikę. To jest pierwszy etap. Zostanie mi jeszcze przygotowanie całej puszki z elektroniką do sterowania tą wędzarnią. No i oczywiście zrobienie dymogeneratora, który będzie mi zapewniał tutaj dym w mojej wędzarni, no i będzie można używać. Także na chwilę obecną to tyle.